Dzień dobry drodzy rodzice, dzisiaj pokażę Wam, jak możecie zalogować się po raz pierwszy do aplikacji LiveKid. Są dwa sposoby. Pierwszy sposób, który najczęściej występuje, to jest taki, że placówka dodaje Wasz adres mailowy do konta dziecka i Wy na swojego maila dostajecie hasło, czyli taki kod, którym możecie się zalogować, a później to hasło możecie zmienić na swoje i używać je już na co dzień. Natomiast drugi sposób jest taki, że możecie się zarejestrować w systemie, czyli jeśli placówka nie dodała Waszego adresu mailowego, to możecie nacisnąć zarejestruj się, jestem rodzicem oraz uzupełnić wszystkie te pola. Wtedy placówka, e, wtedy aplikacja poprosi Was o kod. Taki kod możecie uzyskać w placówce, czyli najlepiej poprosić dyrektora o podanie kodu i takim kodem możecie się dołączyć do placówki. Później dyrektor przypisuje Wasze konto do konta dziecka i macie już dostęp do aplikacji. Natomiast ja dzisiaj pokażę Wam ten pierwszy sposób, o której, o którym mówiłam, czyli logowanie się. Czyli w momencie, gdy placówka dodaje Wasz adres mailowy, aplikacja zna Waszego maila, wyśle Wam hasło i takim hasłem możecie się zalogować. Wchodzimy w zakładkę Zaloguj się oraz wpisujemy adres mailowy, na który dostaliśmy właśnie zaproszenie. Czyli ja tutaj wpisuję Maria, mój adres mailowy oraz hasło, które znajdę na mailu, więc tutaj sobie podpatrzę i mamy. Każde hasło ma oczywiście swoje, więc nie jest ono nikomu znane. Ok. Daję zaloguj się, aplikacja się ładuje i prosi mnie o podanie imienia, nazwiska oraz numeru telefonu dla dyrekcji. Czyli ja tutaj podam imię, nazwisko, numer telefonu. Naciskam dalej i aplikacja prosi mnie o zmianę hasła, czyli ustawiamy już swoje hasło takie, jakie chcemy. Ja ustawię jakieś hasło testowe. Po naciśnięciu dalej widzę już konto swojego dziecka, czyli widzę Kajetana, widzę jego obecności, mogę tutaj zaplanować zmiany, czyli jestem już w systemie. To wszystko na dziś. Gdybyście mieli jakieś pytania, śmiało dawajcie znać.